Od momentu objęcia naszej kadry przez Stefana Horngachera w sezonie 2016-17 konkursy drużynowe nie sprawiają nam większych problemów. Ostatni raz do finałowej serii nie awansowaliśmy 31 stycznia 2015 roku i to przez fakt, że Kamil Stoch został zdyskwalifikowany za nieregulaminowy strój. Wcześniejsze lata nie były jednak tak owocne, a w latach 90. cudem w ogóle była sytuacja, w której Polska znajdowała się w czołowej ósemce takich zawodów. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić 10 najgorszych występów polskiej drużyny w ramach Pucharu Świata. Nie podejmę się jednak uszeregowania ich w kolejności od najlepszego z najgorszych do najgorszego z najgorszych, gdyż raz, że każdy ma na ten temat inne zdanie, a dwa, że w niektórych przypadkach trudno by mi było dokonać sprawiedliwego wyboru. Dzień dobry, z tej strony Rozskakany Bartek i ruszamy. Po raz pierwszy drużyny mogły zmierzyć się w ramach Pucharu Świata 12 stycznia 1992 roku, kiedy to miało miejsce konkurs na 120-metrowym obiekcie w Predazzo. Polacy zajęli 11. miejsce, wyprzedzając ekipę kanadyjską i bułgarską. O ile jeszcze we Włoszech nasi spisywali się w miarę przyzwoicie, to w Planicy była już kompletna katastrofa. Z naszych skoczków jedynie Alojzy Moskal przekroczył 80 metrów w drugim skoku, a najlepiej wypadł Jan Kowal, skacząc 76 oraz 77 metrów. Dodam tylko, że wówczas do noty drużyny liczyły się trzy najlepsze skoki z poszczególnych serii, ale i to na nic się zdało. Polska zajęła ostatnie miejsce. Sytuacja nie uległa znaczącej poprawie rok później. Co prawda w drużynie mieliśmy już zupełnie nowych skoczków, aczkolwiek wciąż prezentujących się z nie najlepszej strony. Konkurs drużynowy, który miał miejsce w Predazzo w sezonie 1992-93, również zakończył się klęską Polski i ostatnim miejscem spośród wszystkich ekip. Dwóch naszych zawodników nie przekroczyło w jednoseryjnym konkursie 80 metra, a dwóm pozostałym, Wojciechowi Skupniowi i Robertowi Zygmuntowiczowi, udało się przekroczyć nawet 90 metrów. Na nic się to jednak zdało. Do przedostatniej ekipy Stanów Zjednoczonych straciliśmy prawie 20 punktów. Wzorem poprzedniej kampanii, druga drużynówka odbywała się na koniec zimy w Planicy. Rzekłbym jednak, że było jeszcze gorzej niż za pierwszym razem. Polacy przegrali ze Szwajcarami, którzy skakali w trójkę. Bartłomiej Gąsienica-Sieczka uzyskał zaledwie 65 metrów, a jego wkład do noty zespołu wyniósł całe 4,5 punktu. Pozostali nasi skakali nieco lepiej, choć mówimy tu o osiąganiu 90-metrowych odległości na obiekcie o punkcie konstrukcyjnym usytuowanym na 120 metrze. Do Szwajcarów w osłabionym składzie straciliśmy niespełna 15 punktów, a do Szwedów ponad 100. Dwie następne zimy upłynęły pod znakiem naszych absencji w tego typu konkursach, pomimo że w sezonie 94-95 pojawił się już dosyć dobrze skaczący Adam Małysz. Ponowny start polskiego zespołu miał miejsce 9 grudnia 1995 roku w Planicy. Za trzecim podejściem wyszło już nieco lepiej, bo zajęliśmy przedostatnie miejsce, wyprzedzając Słowaków. Jednakże kolejne starcie wypadło dla nas jeszcze gorzej, niż można było tego oczekiwać.
W Lahti Adam Małysz skakał rewelacyjnie, a przez moment dzierżył nawet rekord Salpausselki, gdyż w pierwszej kolejce konkursu drużynowego uzyskał 125,5 metra. Ktoś może powiedzieć, że z tak skaczącym Małyszem mamy szansę na najlepszy rezultat jak dotychczas. Adam Małysz uzyskał za swój pierwszy skok notę 131,4 punktu. Po trzech pierwszych skokach w drużynie ekipa polska zajmowała ostatnie miejsce z notą 110,7 punktu. Małysz w jednym skoku zdobył 20 punktów więcej niż jego koledzy z drużyny za trzy skoki. W drugiej serii nastąpiła poprawa, gdyż po zsumowaniu not Bojdy, Gwoździa i Skupnia Małysz z nimi przegrywa, ale wciąż żaden z nich nie doleciał w konkursie do 90 metra. Przypadło nam ósme miejsce na 8 ekip. To nie jest jednak koniec naszych pojedynków z konkursami drużynowymi w owym sezonie. Ostatnią rozegrano w Oslo. Małysz ponownie był w innej lidze, ale pozostali nasi skoczkowie nie potrafili się przełamać. Skład ten sam co w Lahti wywalczył tym razem przedostatnie miejsce, wyprzedzając tylko jeszcze słabszych od siebie Amerykanów. W sezonie 96-97 drużynowe zawody miały miejsce tylko w Lahti, gdzie zajęliśmy siódme miejsce, a sezon później nie było takiego konkursu w kalendarzu. Przenieśmy się do sezonu 1999-2000. Po dwóch znośnych dla nas konkursach w Hakubie i Lahti przyszła klasyczna drużynówka w Planicy. Klasyczna w tym zestawieniu, bo czwarta tego typu. Po dwóch skokach w konkursie zajmowaliśmy piąte miejsce, z całkiem dobrą notą i szansą na obronę tej pozycji. Marzenia te do pionu sprowadził Robert Mateja, osiągając 90 metrów, ale nawet z taką odległością wciąż zajmowaliśmy pozycję piątą. Wystawiony na ostatniej zmianie Grzegorz Śliwka również jednak nie doleciał do setnego metra, przez co spadliśmy na szóste miejsce. Co ciekawe, gdyby pomnożyć razy 4 notę najlepszego Polaka tamtego dnia, czyli Małysza, zajęlibyśmy piąte miejsce z niewielką stratą do Norwegów i Japończyków. A tak traciliśmy do nich prawie 250 oczek. Na pocieszenie dodam, że Austriacy też mieli wtedy zły dzień. 95 metrów Widhölzla i 87 metrów Loitzla wygenerowało 200-punktową stratę do wspomnianych wyżej ekip. Tuż przed igrzyskami w Salt Lake City trener Theiner postanowił zagrać wa-bank i nie wysyłać czołowych skoczków na zawody do Japonii. Wystawił tam drugi garnitur. W konkursach indywidualnych punktował Bachleda, a pozostali nasi skoczkowie kręcili się w okolicach 100 metrów. Ostatnim sprawdzianem przed igrzyskami był konkurs drużynowy rozgrywany na Okurayamie dnia 27 stycznia 2002 roku. Wszyscy, którzy liczyli na przyzwoity występ naszego zespołu, musieli ostro się zawieść. Najlepszym z naszych w pierwszej serii był Grzegorz Śliwka, który osiągnął 110,5 metra. Niestety, pozostali nasi zawodnicy nie przekroczyli bariery 100 metrów, a nasz najlepszy skoczek na przestrzeni weekendu, czyli Marcin Bachleda, sknocił, uzyskując tylko 85,5 metra.
Po pierwszej serii ekipa Holendrów, którzy zamykali stawkę, traciła do nas tylko 20 punktów. Na szczęście jednak Bachleda zrehabilitował się w finale skokiem 21,5 metra dłuższym niż ten z pierwszej serii. Za 100 metrów poleciał także Krystian Długopolski, a Śliwka i Wojciech Tajner zanotowali gorsze rezultaty. Holendrów wyprzedziliśmy ostatecznie o ponad 60 punktów, jednak czy był to powód do dumy? Nie sądzę. Nie żegnamy się jednak z sezonem 2001-2002, ponieważ ostatnim rozegranym w kampanii olimpijskiej konkursem były, a jakże, zawody drużynowe w Planicy. W najmocniejszym składzie zajęliśmy ostatnie miejsce. Nie pomogły nawet dwa bardzo długie loty Adama Małysza. W pierwszej serii 117,5 metra uzyskał Łukasz Kruczek, pół metra mniej od niego skoczył Tomisław Tajner, a 20 metrów krócej od Tajnera lądował Robert Mateja. Jest to bardzo niechlubny epizod w karierze Matei, gdyż ludzie pamiętają ten skok, zapominając o fakcie, że w drugiej próbie poprawił się o ponad 70 metrów. Pozostała dwójka skoczyła podobnie. Kruczek osiągnął 119 metrów, a Tajner 106. Do ósmych Czechów straciliśmy 30,1 punktu. Ponownie podpisaliśmy listę. W następnych latach nie było już aż tak źle, naszym udało się zajmować wyższe miejsca i skakać na miarę swoich możliwości. Moim zdaniem jednak na wyróżnienie zasługuje tu jeszcze jeden konkurs. Drużynówka z Kuusamo z 2012 roku. Polacy na początku sezonu byli w bardzo słabej formie, zbierając pojedyncze punkty do klasyfikacji. Kamil Stoch miał nawet problem z wchodzeniem do trzydziestki. Apogeum tego wszystkiego nastąpiło w konkursie drużynowym w Kuusamo, który też stał się obiektem żartów wśród społeczności. Dla Polaków zawody zainaugurował Piotr Żyła wynikiem 110 metrów.
Yesitschris.
Na drugiej zmianie był Kamil Stoch, który jednak nie mógł nawiązać do swoich najlepszych skoków. Zaledwie 104,5 metra późniejszego mistrza świata stawiało nas pod ścianą. Wizja braku awansu do finałowej serii stawała się powoli faktem, choć na moment nadzieję obudził w nas Dawid Kubacki rezultatem 123,5 metrowym. Wszystko zależało od Macieja Kota, który jednak oddał najgorszy skok w drużynie, notując 103,5 metra i kończąc nasz udział w konkursie. Zajęliśmy ostatnie miejsce, przegrywając nawet z Francją. Po tym incydencie na szczęście nastąpiła poprawa i dalsza część sezonu była dla zespołu owocna. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dziś. Oczywiście wiem, że będziecie pisać w komentarzach, że nie dałem tu na przykład drużynówek z Willingen, gdzie nasi skakali bardzo słabo, ale wybór padł na konkursy, które moim zdaniem były najgorszymi z najgorszych. Oby ten ranking nigdy nie nadawał się do aktualizacji i myślę, że już tak nie będzie. Same konkursy drużynowe powoli odchodzą w cień i jestem z tego zadowolony, gdyż forma duetów jest dla mnie bardziej przystępna i dla tej dyscypliny chyba także. Zapraszam do komentowania, łapkowania, subskrybowania, wpadania na naszego Discorda, choć póki co mało się na nim dzieje, wyczekiwania kolejnych odcinków w ramach rozskakanych i delektowania się piękną pogodą za oknem. Dwa słowa ode mnie. Na karcie społeczność Wiktor zapowiadał, że pojawią się legendarne konkursy. Owszem, prace nad nimi trwają, ale uwierzcie, że nie jest to zbyt łatwa rzecz.
Więcej wyjaśnień w sprawie przyszłości tej serii zawarte zostanie w odcinku o... No właśnie, czym? Zapraszam do zgadywania, podpowiem, że będzie to konkurs letniego Grand Prix. Cześć!